Swoją pierwszą firmę założyłem trzy dni po moich osiemnastych urodzinach. To tylko trzy lata po emigracji z rodziną do Niemiec. Do dwudziestego pierwszego roku życia stworzyłem ponad siedemset teledysków i spotów reklamowych. Przez ten okres również nagrywałem na YouTubie i zdobyłem srebrny przycisk. W wieku dwudziestu dwóch lat stworzyłem agencję, która specjalizowała się w budowaniu stron dla klientów i sklepów e-commerce. Po czym szybko zauważyłem, że takie sklepy mogę samemu prowadzić, no i to też zrobiłem. Sprzedawałem produkty fizyczne i cyfrowe, podróżowałem i poznawałem świat. Inwestowałem zarobione pieniądze i również uczyłem innych, jak mogą to zrobić. Teraz na pewno pomyślisz sobie, dlaczego on się tak kur... chwala. Dziś moje firmy generują ośmiocyfrowe przychody. Do piętnastego roku życia wychowywałem się na wsi bez jakichkolwiek perspektyw i chcę, żebyś tylko jedną rzecz zrozumiał. Minął już prawie miesiąc nowego roku, a ty dalej masz kolejny rok. Dalej nic nie zmieniłeś, a zarzekałeś się, że ten rok będzie twój. Tym, co powiedziałem, chcę cię tylko i wyłącznie obudzić. Jeżeli naprawdę nie zrobisz tego pierwszego kroku, jeżeli naprawdę nie będziesz próbował, nic w życiu nie zmienisz. I tak przez kolejne lata będziesz tylko i wyłącznie mówił, że kolejny rok będzie twoim rokiem, a tak naprawdę nic się nie zmieni. Ja również zaczynałem od zera, nie znałem nawet dobrze języka, nie miałem tysięcy na koncie, ale próbowałem. Upadałem, wstawałem, uczyłem się i szedłem dalej. Jeżeli chcesz, żeby ten rok naprawdę był twoim rokiem, zacznij po prostu działać.